Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Za nami dziewiąta kolejka rozgrywek Ligi Okręgowej. Lider Śląsk Świętochłowice zmierzył się przed własną publicznością z L K S-em Żyglin, zespołem środka tabeli. Tak więc rywal wydawał się być w zasięgu świętochłowiczan. Kolejny raz w tym sezonie okazało się jednak, że Śląskowi trudno gra się z pozycji lepszego zespołu i nie inaczej było tym razem, pomijając, że goście zagrali po prostu na lidera. Świętochłowiczanie mieli kilka okazji, aby zdobyć gola, choć równie dobrze mogli to uczynić goście. Ostatecznie zespoły podzieliły się punktami, remisując bezbramkowo Śląsk Świętochłowice, L K S Żyglin zero do zera. W ligowej tabeli Śląsk opuścił fotel lidera, spadając na drugie miejsce, choć ma tyle samo punktów co pierwsza Odra Miasteczko Śląskie. Drugi świętochłowicki zespół Ligi Okręgowej Naprzód Lipiny pojechał na dziewiątą kolejkę rozgrywek do pobliskiego Chorzowa, aby zmierzyć się z tamtejszym Wyzwoleniem. Seria porażek spowodowała, że dla Naprzodu każdy kolejny mecz jest spotkaniem o być albo nie być w lidze okręgowej i nie inaczej było w spotkaniu z Wyzwoleniem Chorzów, które w tym sezonie, co tutaj dużo ukrywać, również nie zachwyca. Jednak w tym spotkaniu to chorzowianie okazali się lepsi o trzy bramki, choć kibice na pewno nie mogli narzekać, bowiem zobaczyli w tym pojedynku aż dziewięć goli. Wyzwolenie Chorzów, Naprzód Lipiny sześć trzy. Gole dla Lipinian zdobyli Mateusz Bystrzowski, Robert Pleszak i Mateusz Kozik. Pozycja Lipinian po tym pojedynku nie uległa zmianie. Naprzód, naprzód nadal ma jeden punkt i zajmuje ostatnie szesnaste miejsce. Kolejną ligową kolejkę mają również za sobą zespoły walczące o mistrzostwo klasy B. Coraz większą przewagę w tych rozgrywkach mają rezerwy Śląska Świętochłowice, które w ósmej kolejce pokonały przed własną publicznością Silesian Katowice. Wydawało się, że dla drugiego zespołu Śląska ten pojedynek będzie lekki, łatwy i przyjemny, bowiem katowiczanie przed tym meczem zajmowali ostatnie miejsce. Kto tak sądził, był w wielkim błędzie, bowiem zespół ze Skałki wygrał minimalnie, różnicą zaledwie jednej bramki. Śląsk dwa, Świętochłowice, Silesian Katowice jeden zero. Zwycięstwo skromne, najważniejsze jednak trzy cenne punkty, które powodują, że Śląsk dwa ma już dwadzieścia pięć punktów i wyprzedza drugą Pogoń dwa Imielin aż o dwanaście punktów. Po dobrym początku sezonu nieco zadyszkę złapał Naprzód dwa Lipiny, który przegrał drugim z rzędu mecz i to w tych samych rozmiarach. Naprzód dwa Bielszowice, Jastrząb dwa Bielszowice, Naprzód dwa Lipiny cztery trzy. Po tym spotkaniu rezerwy Naprzodu zajmują szóste miejsce w ligowej tabeli z dorobkiem dziesięciu punktów.
Zawodnicy sekcji speedrovera Śląska Motocross Świętochłowice przedostatni w tym sezonie startowy weekend jeździli na czwórkę. W sobotę ósmego października w Częstochowie odbył się finał indywidualnych Mistrzostw Polski Młodzieżowców. Na torze pod Jasną Górą po wcześniejszych eliminacjach do finału wjechali Patryk Bas i Dawid Zając. Z finałowej batalii jeszcze przed jej rozpoczęciem z powodu kontuzji wycofał się Patryk Bas. Osamotniony Dawid Zając po niezłym początku ostatecznie zakończył zawody na czwartej pozycji, gromadząc siedemnaście punktów, tyle samo co ostrowianin Piotr Kupczyk. W biegu dodatkowym jednak lepszy okazał się zawodnik z Ostrowa Wielkopolskiego, mistrzem Polski młodzieżowców, zawodnik z Leszna Michał Sasek. W finale drużynowych Mistrzostw Polski Juniorów, który odbył się w Zielonej Górze dziewiątego października, speedrowerowemu zespołowi ze Świętochłowic zabrakło jednego punktu do podium. Śląsk Motocross zdobył łącznie pięćdziesiąt jeden punktów, brązowi medaliści zespół z Zielonej Góry wyjeździł pięćdziesiąt dwa punkty. Najwięcej punktów w szeregach ekipy ze Skałki zdobył Mateusz Pacek, dziewiętnaście, mistrzem Polski zespół Mustanga Żołędowo, którego zawodnicy zakończyli finał z dorobkiem sześćdziesięciu punktów. Tradycją się już stało, że Miejska Biblioteka Publiczna w Piaśnikach gości szachistów. Z tej gościnności korzystają uczniowie szkolnego koła szachowego Jedynka, które na co dzień działa w szkole podstawowej numer jeden, jednak na czas zawodów lub też otwartych zajęć przenosi się do pobliskiej zaprzyjaźnionej biblioteki. W poniedziałek dziesiątego października w bibliotece odbyły się Mistrzostwa Szkoły Podstawowej numer jeden, które miały na celu wyłonić zawodników, którzy będą reprezentować swoją szkołę na zbliżających się już niebawem zawodach miejskich. Mistrzem szkoły został Dawid Kwapuliński, drugie miejsce wywalczył Bartos, Bartosz Zorzycki, a trzecie najlepsza w klasyfikacji końcowej dziewczyna Maja Bryłka. W trzeciej kolejce rozgrywek o Mistrzostwo Śląska Dziewcząt Szczypiornistek Miejski Uczniowski Klub Sportowy Skałka Śląsk przegrał w Tychach z tamtejszym Mosmem piętnaście do osiemnastu. Najwięcej bramek dla świętochłowiczan zdobyła Paulina Hołub siedem. Kolejny raz do Świętochłowic zjechali miłośnicy sportów walki. Tym razem w Centrum Kultury Śląskiej Zgoda odbyły się Akademickie Mistrzostwa Polski oraz Mistrzostwa Śląska w M M A. Spora ilość zawodników, bo ponad stu trzydziestu oraz liczne grono kibiców spowodowały, że w C K S Zgoda zrobiło się naprawdę tłoczno. Sporo walk stało na wysokim poziomie, a sami startujący bardzo pozytywnie wypowiadali się o zawodach, bowiem nie co dzień mają okazję walczyć w miejscu, gdzie zwykle odbywają się wydarzenia kulturalne.
W mijającym tygodniu grali również tenisiści stołowi ze Świętochłowic. W Śląskiej trzeciej Lidze Amatorów trzeci zespół Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka przegrał u siebie z L K S-em Bujaków zero do dziesięciu. W drugiej kolejce Śląskiej drugiej Ligi Amatorów Osir Skałka dwa zremisował na wyjeździe z U K S-em Dąbrowiak dwa Dąbrowa Górnicza pięć do pięciu. I tą tenisową informacją kończymy sportowy przegląd tygodnia. Pięknie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.